Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja 23 kwietnia 2023 roku, godzina 22:20 EDT opublikowano 23 kwietnia 2023 roku, godzina 13:03 EDT. Producenci samochodów ciężko pracują, aby silniki ich pojazdów były coraz lepsze, bardziej niezawodne i działały przez wiele lat. Silniki uległy znacznej poprawie, ale ich żywotność zależy nie tylko od tego, jak dobrze są zbudowane, ale także od wielu czynników. Takich jak serwisowanie, styl jazdy, płyny na zalecanych poziomach i wiele innych czynników. Istnieje jednak również wiele czynników, które skracają żywotność silnika, co sprawia, że bardzo trudno jest dokładnie określić, jak długo działa silnik samochodowy. Jaka jest średnia żywotność silnika samochodowego? Powiedzmy, że nie ma absolutnej reguły, jeśli chodzi o żywotność silników. Ale średnia żywotność wynosi około 8 do 9 lat lub 150 tysięcy do 170 tysięcy mil. Nowe modele samochodów z innowacyjnymi rozwiązaniami wydłużyły żywotność silnika do 10 lat lub 200 tysięcy mil. Uwzględnienie okresu użytkowania silnika pozwoli na podstawowe oszacowanie jego żywotności. Na przykład, ponieważ szacujemy średnia żywotność silnika na 10 lat, każdego roku samochód może przejechać od 15 tysięcy do 20 tysięcy mil. Jak przedłużyć żywotność samochodu? Pierwsza rzeczą, która musisz zrobić, jest przestrzeganie wszystkich usług konserwacyjnych w zalecanych terminach, są one kluczowe dla długiej żywotności samochodu. Częste przeglądy pomogą naprawić wszelkie problemy na czas, oszczędzając koszty i chroniąc żywotność silnika. Tylko lekarz samochodowy zrozumie problem Twojego samochodu. Po drugie, należy monitorować sposób prowadzenia samochodu, jeździć prawidłowo i nie zapominać o dobrych nawykach. Zastosowania takie jak holowanie ciężkich ładunków, powtarzające się ekstremalne przyspieszanie i zwalnianie, zwiększanie obrotów silnika powyżej czerwonej linii lub jazda z dużą prędkością wpływają na żywotność silnika samochodu. Możesz być zainteresowany.